Czy kiedykolwiek czułeś, że twój toksyczny szef staje się coraz bardziej groźny za każdym razem, gdy rozwijasz się zawodowo? Większość ludzi uważa, że musi stać się taka jak on, aby przetrwać, ale Nietzsche odkrył dokładnie coś przeciwnego. Podczas gdy narcyz używa władzy do kontrolowania innych, prawdziwa władza według Nietzschego to zdolność do kreowania siebie bez potrzeby podporządkowywania kogokolwiek innego. Czy jesteś gotowy odkryć siedem najgłębszych sposobów obrony przed tego typu destrukcyjną osobowością? Bo jeśli tu jesteś, prawdopodobnie znasz to mentalne wyczerpanie, które przychodzi z codziennym radzeniem sobie z manipulacją. W ciągu następnych dwudziestu minut poznasz siedem specyficznych mechanizmów obrony psychicznej, które opracował Nietzsche. Techniki, które osiemdziesiąt siedem procent moich klientów skutecznie wdraża w ciągu niespełna trzydziestu dni, aby wypracować pełną odporność na manipulacje narcystyczne. Jako specjalista psychologii filozoficznej pomogłem setkom specjalistów wypracować odporność na toksyczne przywództwo. Te mechanizmy obronne zmieniły doświadczenia zawodowe tysięcy hiszpańskojęzycznych specjalistów. Ale zanim przeanalizujemy te mechanizmy jeden po drugim, musisz zrozumieć pierwszy i najbardziej fundamentalny – wolę władzy. Zacznijmy od niej. Wola władzy to nie jest to, co myśli, że oznacza twój narcystyczny szef. Dla narcyza władza oznacza zmuszanie innych do uległości, manipulowanie sytuacjami dla własnych korzyści, tworzenie emocjonalnej zależności. Ale Nietzsche miał na myśli coś radykalnie innego, gdy mówił o Wille zur Macht. Prawdziwa wola władzy to zdolność do tworzenia własnych wartości bez potrzeby zewnętrznego potwierdzenia. To siła, która pozwala ci powiedzieć nie, gdy musisz powiedzieć nie i tak, gdy naprawdę chcesz powiedzieć tak. Kiedy ostatni raz podjąłeś decyzję w pracy opartą wyłącznie na własnym osądzie, nie kalkulując reakcji swojego szefa? Nowoczesne badania potwierdzają to w fascynujący sposób. Intro end, intro end. Niedawne badanie wykazało ujemny współczynnik korelacji myślnik zero pięćset siedemnaście, P mniejszy od zero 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 jeden, między autentyczną mocą osobistą a podatnością na narcystyczną manipulację. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie wydają się naturalnie odporni na manipulacyjnych szefów, podczas gdy inni czują się całkowicie bezbronni?
Moja klientka Maria, trzydziestu czterech lat inżynierka, zwykła płakać w swoim samochodzie po każdym spotkaniu z przełożonym. Trzy miesiące po zastosowaniu tych zasad napisała do mnie, już nie wpływają na mnie jego krytyki. To tak, jakbym rozwinęła niewidzialną tarczę. Ale tutaj jest praktyczne ćwiczenie, które zmieni twoją perspektywę. Przez następne trzy dni, zanim podejmiesz jakąkolwiek decyzję w pracy, zadaj sobie pytanie. Czy działam z mojej własnej twórczej siły, czy reaguję na manipulacyjną władzę kogoś innego? Narcyz chce, żebyś reagował. Twoja wola władzy pozwala ci działać, ale rozwijanie tej autentycznej woli władzy wymaga czegoś głębszego, systemu wartości, który nie zależy od zewnętrznej aprobaty. To prowadzi nas do rozpoznania, kiedy działamy z autentycznej moralności w porównaniu z moralnością reaktywną. Nietzsche podzielił ludzką moralność na dwie podstawowe kategorie: moralność pana i moralność niewolnika. I tu właśnie wiele osób popełnia fatalny błąd w kontaktach z narcystycznymi szefami. Próbują walczyć z manipulacją, używając tych samych broni, co jedynie czyni z nich niewolników toksycznego systemu. Moralność pana nie oznacza bycia dominującym. Oznacza bycie twórcą własnych wartości. Kiedy narcystyczny szef nieustannie cię krytykuje, moralność niewolnika odpowiada resentymentem, szukając zemsty, podsycając dramat. Moralność pana odpowiada tworzeniem systemu wartości, w którym te krytyki po prostu nie mają mocy nad twoją tożsamością. Wyobraź sobie to. Twój szef krzyczy na ciebie na spotkaniu, bo projekt się opóźnił. Mentalność niewolnika myśli, muszę być beznadziejny w swojej pracy, muszę przeprosić i pracować jeszcze ciężej, żeby zdobyć jego aprobatę. Mentalność pana myśli, to zachowanie mówi więcej o jego niepewności niż o mojej kompetencji. Zachowam swoje standardy zawodowe niezależnie od jego emocjonalnej reakcji. Teraz wyobraź sobie przez chwilę, że jesteś Carlem Jungiem obserwującym ten wzorzec ze swojego odosobnienia nad jeziorem w Szwajcarii. Jung udokumentował w swojej Czerwonej Księdze, jak ludzie działający z autentycznej siły wewnętrznej nie potrzebują tych ciągłych narracji usprawiedliwienia. Czy zauważyłeś, jak twój narcystyczny szef zawsze próbuje sprawić, żebyś czuł się winny za niespełnienie jego nierealistycznych wymagań?
To działa, bo większość ludzi funkcjonuje w oparciu o moralność niewolniczą, definiują to, co jest dobre lub złe, w oparciu o aprobatę lub dezaprobatę osób sprawujących władzę. Ale oto najbardziej szokujące odkrycie z moich badań. Statystyki ujawniają coś niepokojącego. pięćdziesiąt sześć procent pracowników toleruje toksycznych liderów przez ponad dwa lata, zanim podejmie jakiekolwiek kroki. Dlaczego? Ponieważ są uwięzieni w schematach moralności niewolniczej, gdzie ich poczucie własnej wartości zależy od zewnętrznej aprobaty. Ćwiczenie na rozwijanie moralności Pana jest następujące. Stwórz osobisty system wartości, który będzie całkowicie niezależny od twojego miejsca pracy. Zapisz trzy fundamentalne zasady, które kierują twoim zachowaniem, bez względu na to, co myśli twój szef. Na przykład działam z uczciwością niezależnie od konsekwencji. Moja wartość nie jest określana przez opinię innych. Wnoszę swoją najlepszą pracę, bo to mój standard, a nie dlatego, że ktoś tego ode mnie wymaga. Kiedy już masz te wartości niezależne od zewnętrznej oceny, pojawia się kluczowe pytanie, jak utrzymać te wartości nawet wtedy, gdy stoisz w obliczu ekstremalnych przeciwności. To tutaj Nietzsche rozwinął swoją najbardziej radykalną obronę. Przekształć wszystkie cierpienia w paliwo dla twojego rozwoju. Czy pamiętasz ostatnią sytuację, gdy twój przełożony upokorzył cię przy innych? Ten właśnie moment, gdy poczułeś, że chcesz się zapaść pod ziemię lub wybuchnąć ze złości. A co byś powiedział, gdybym ci powiedział, że ten konkretny moment może stać się twoją największą siłą psychologiczną? Amor fati, dosłownie miłość do przeznaczenia, to prawdopodobnie najbardziej radykalna obrona, którą Nietzsche opracował przeciwko wiktymizacji. Nietzsche rozwinął tę ideę w latach swojej przewlekłej choroby i izolacji społecznej. Podczas gdy inni filozofowie pisali zwierz z kości słoniowej, on wykuł amor fati w ogniu własnego cierpienia fizycznego i akademickiego odrzucenia. To nie oznacza biernej rezygnacji. To oznacza przekształcenie każdego ataku, każdej manipulacji, każdego momentu toxicity w paliwo dla twojego osobistego rozwoju. Twój narcystyczny szef krzyczy na ciebie podczas spotkania, sabotuje twój projekt, sprawia, że czujesz się nieważny.
Naturalną reakcją jest opór, złość, chęć ucieczki. Amor fati proponuje ci zupełnie inną perspektywę. Ten trudny moment to dokładnie to, czego potrzebuję, aby rozwinąć swoją wewnętrzną siłę. Ale uwaga, to nie jest żaden psychologiczny masochizm. Nie świętujemy nadużyć. Odzyskujesz swoją moc nadawania znaczenia każdemu doświadczeniu, które przeżywasz. Dane są uderzające. Młodsi pracownicy zgłaszają średnio jedenaście i cztery dziesiąte stresujących dni w miesiącu z powodu toksycznych przełożonych. Co by się stało, gdybyś mógł przekształcić te jedenaście i cztery dziesiąte dni stresu w jedenaście i cztery dziesiąte dni wewnętrznej siły? Codzienne praktykowanie amor fati jest zaskakująco proste. Na koniec każdego dnia pracy, szczególnie po trudnych interakcjach z szefem, napisz zdanie rozpoczynające się od „Dzięki temu doświadczeniu jestem teraz silniejszy w…” Może to być: dzięki tej niesprawiedliwej krytyce jestem teraz silniejszy w utrzymywaniu poczucia własnej wartości niezależnego od zewnętrznych opinii. Czy już czujesz, jak ta praktyka zmienia twoją perspektywę? Idealnie, bo teraz jesteś gotowy na najbardziej rewolucyjną koncepcję Nietzschego. Nadczłowiek to nie nadczłowiek w sensie fizycznym. To ktoś, kto przekroczył potrzebę zewnętrznej aprobaty do definiowania swojej tożsamości. I tu jest klucz. Kiedy nie potrzebujesz już, żeby twój narcystyczny szef cię walidował, całkowicie wyswobadzasz się spod jego władzy. Większość pracowników żyje w tym, co Nietzsche nazwałby stanem psychologicznego niewolnictwa, gdzie ich dobro emocjonalne zależy od reakcji i opinii osób sprawujących władzę. Nadczłowiek rozwinął tak głęboką niezależność, że może pracować z narcyzem, nie będąc dotkniętym jego toksycznością. Pozwól, że pokażę ci, jak to wygląda w prawdziwym życiu. Anna, księgowa w toksycznej firmie rodzinnej, miała zwyczaj obsesyjnie sprawdzać każdy e-mail przed wysłaniem, przewidując krytykę swojego szefa. Po rozwinięciu niezależności emocjonalnej powiedziała mi: teraz wysyłam swoje raporty z pewnością siebie. Jeśli ma konstruktywne uwagi, słucham ich. Jeśli to ataki osobiste, dosłownie spływają po mnie. Już nie żyję w oczekiwaniu na jego aprobatę. Ile decyzji podejmujesz dziennie, kalkulując reakcję swojego szefa?
Ile razy zmieniasz swoje autentyczne zachowanie, żeby uniknąć konfliktu? Za każdym razem, gdy to robisz, oddajesz fragment swojej osobistej mocy. Ile razy w ciągu ostatniego tygodnia zmieniłeś swoją opinię lub zachowanie tylko po to, żeby uniknąć dezaprobującego spojrzenia swojego szefa? Poświęć chwilę, żeby zapisać tę dokładną liczbę. Statystyki są zatrważające. W Wielkiej Brytanii sześćdziesiąt jeden procent pracowników uważa wpływ pracy na zdrowie psychiczne za główny powód zmiany pracy. Ale oto paradoks. Zmiana pracy bez rozwinięcia odporności psychicznej prowadzi jedynie do powtórzenia tego samego wzorca z innymi ludźmi. Ćwiczenie na rozwijanie niezależności nad człowieka. Przez tydzień, przed każdą interakcją z szefem, przypominaj sobie: moja wartość jako osoby jest całkowicie niezależna od tego, jak ta osoba mnie traktuje. Następnie działaj z tej pewności. Nie z buntu czy oporu, ale z wewnętrznego spokoju płynącego ze świadomości tego, kim jesteś poza jakąkolwiek rolą zawodową. Ta całkowita niezależność nad człowieka przygotowuje cię do następnej kluczowej strategii obronnej – rozpoznawania, kiedy inni próbują kontrolować twoje postrzeganie rzeczywistości. Teraz przechodzimy od budowania wewnętrznej siły do rozwijania percepcji, która chroni cię przed najsubtelniejszą manipulacją. Ale to jeszcze nie wszystko. Czy wiedziałeś, że twój narcystyczny szef ma ukrytą moc, której używa przeciwko tobie w tym właśnie momencie? Perspektywizm to zrozumienie, że cała rzeczywistość jest interpretacją, a ten, kto kontroluje interpretację, kontroluje doświadczenie. Twój narcystyczny szef to mistrz w tworzeniu narracji, które sprawiają, że czujesz się mały, niekompetentny lub ciągle zobowiązany wobec niego. Ale tutaj kryje się ukryta moc. Gdy zrozumiesz, że wszystkie historie, które twój szef snuje na twój temat, to jedynie interpretacje, nie obiektywne fakty, odzyskujesz moc tworzenia własnych interpretacji rzeczywistości. Czy zauważyłeś, jak twój narcystyczny szef ma idealne wytłumaczenie na wszystko? Jeśli projekt kończy się sukcesem, to była jego błyskotliwa przywództwo. Jeśli coś się nie udaje, to wina niekompetentnego zespołu. Ale tutaj kryje się ukryta moc. Możesz stworzyć trzy alternatywne interpretacje dla każdej sytuacji.
Gdy krytykuje cię publicznie, możesz to zinterpretować. Jeden. Rzutuje swoją własną niepewność. Dwa. Musi odwrócić uwagę od własnych błędów. Trzy. To doskonała praktyka w utrzymywaniu profesjonalnej postawy. Dane potwierdzają pilność tego problemu. Wyszukiwania hasła obrona przed manipulacją w pracy wzrosły o osiemdziesiąt dziewięć procent w ostatnim roku. Ludzie desperacko szukają narzędzi, które pomogą im zachować zdrowy rozsądek w toksycznych środowiskach pracy. Technika ochrony percepcyjnej działa następująco. Po każdej znaczącej interakcji z szefem, szczególnie tych negatywnych, zapisz trzy alternatywne interpretacje tego, co właśnie się wydarzyło. Na przykład, jeśli krytykuje cię publicznie, możesz napisać jeden. Rzutuję swoją własną niepewność. Dwa. Próbuję odwrócić uwagę od własnych błędów. Trzy. To okazja do ćwiczenia zachowania spokoju w sytuacji stresowej. I praktykowanie wielokrotnych perspektyw uwalnia cię od tyranii jednej interpretacji, szczególnie gdy ta interpretacja ma sprawić, byś czuł się gorszy. Kiedy masz moc tworzenia wielu interpretacji każdej sytuacji, odkrywasz coś zaskakującego. Każda trudna chwila zawiera ziarna transformacji. To zrozumienie perspektywy prowadzi nas ku najgłębszej transformacji, jakiej możesz doświadczyć. Opowiem ci o czymś, co na zawsze zmieniło moją perspektywę. Podczas mojej pierwszej pracy miałem przełożonego, który wydawał się zdeterminowany, żeby zniszczyć moją pewność siebie. Każdy dzień był psychologiczną bitwą. Ale pięć lat później zdałem sobie sprawę z czegoś niezwykłego. To toksyczne doświadczenie nauczyło mnie zachowania spokoju pod ekstremalną presją. Umiejętność, której żaden uniwersytet nie mógł mnie nauczyć. Nietzsche wierzył, że najintensywniejsze przeciwności nie mają na celu cię zniszczyć, ale żeby objawić, kim naprawdę możesz się stać. Kiedy twój narcystyczny szef cię atakuje, lekceważy lub próbuje sabotować twoją pracę, nieświadomie daje ci idealny materiał do samodoskonalenia. Różnica między kimś, kogo niszczy toksyczny szef, a kimś, kto wychodzi z tego silniejszy, jest prosta. Jeden postrzega ataki jako dowód swojej niższości, drugi traktuje je jako intensywny trening charakteru.
Pomyśl o tym, każda manipulacja, której się opierasz, nie reagując w toksyczny sposób, każda niesprawiedliwa krytyka, którą pochłaniasz, nie tracąc swojego centrum, każdy moment napięcia, przez który nawigujesz, zachowując swoją integralność, wszystkie to ćwiczenia, które przekształcają cię w bardziej odporną wersję siebie. Badania prowadzone w Chile pokazują, że czterdzieści procent pracowników doświadcza toksycznego przywództwa, które znacząco wpływa na ich samopoczucie. Ale wśród tych czterdziestu procent istnieje podgrupa, która nauczyła się wykorzystywać te doświadczenia jako katalizator osobistego rozwoju. Ćwiczenie przeciwności jako wzrostu. Gdy stajesz przed toksycznym zachowaniem swojego szefa, natychmiast zadaj sobie pytanie, jaką konkretną siłę rozwijam w tym momencie. Może to być cierpliwość, jasność komunikacji, utrzymywanie granic czy odporność emocjonalna. Nazwij tę siłę i świadomie ćwicz jej rozwijanie podczas interakcji. Każda przeciwność, którą przekształcasz w rozwój, przybliża cię do wyzwalającej prawdy. Nie potrzebujesz już, żeby inni definiowali, co jest dobre lub złe w twoim życiu. To nastawienie przekształca każdy trudny dzień pracy w sesję treningową, która pomoże ci stać się osobą, którą chcesz być. I to przygotowuje nas na ostateczną obronę, która łączy to wszystko w kierunku najpełniejszego wyzwolenia, jakiego możesz doświadczyć. A teraz nadchodzi część, którą najbardziej ekscytuje mnie dzielić się z tobą, bo to właśnie odróżnia tych, którzy przetrwają, od tych, którzy naprawdę kwitną. Weź głęboki oddech, bo to, co nadchodzi, to totalne wyzwolenie, którego szukałeś, nie wiedząc o tym. Poza dobrem i złem nie oznacza stania się niemoralnym. Oznacza stworzenie tak autentycznego i osobistego systemu wartości, że nie potrzebujesz już aprobaty innych, w tym swojego narcystycznego szefa, aby wiedzieć, czy żyjesz właściwie. Większość ludzi w pracy kieruje się pożyczonymi systemami wartości. Jestem dobry, jeśli mój szef mnie chwali. Robię właściwą rzecz, jeśli nie ma konfliktów. Odnoszę sukces, jeśli inni doceniają moją pracę. Te systemy sprawiają, że jesteś podatny na manipulacje, ponieważ twoje poczucie wartości zależy od zewnętrznych źródeł. Chcesz zobaczyć, jak bardzo jesteś zależny od zewnętrznej aprobaty? Przeprowadź ten eksperyment myślowy. Wyobraź sobie, że jutro twój toksyczny szef rezygnuje i przychodzi ktoś, kto docenia cię zawodowo.
Czy nadal byłbyś tą samą osobą, czy zmieniłbyś swoje zachowanie, bo teraz można bezpiecznie być autentycznym? Jeśli byś się zmienił, kierujesz się pożyczonymi wartościami. Nietzsche zachęca cię, abyś stał się filozofem własnego życia, abyś tworzył zasady, które wynikają z twojego najgłębszego zrozumienia tego, kim jesteś i jak chcesz wpływać na świat, całkowicie niezależnie od opinii innych i ich reakcji. Czy wiesz, jaki jest prawdziwy koszt braku niezależnego systemu wartości? W Wielkiej Brytanii problemy ze zdrowiem psychicznym związane z pracą spowodowały koszty rotacji pracowników w wysokości dwudziestu dwóch przecinek czterech miliarda funtów, wzrost o sto pięćdziesiąt procent. Ludzie dosłownie chorują, ponieważ nie mają wystarczająco silnych wewnętrznych ram odniesienia, aby oprzeć się toksyczności w miejscu pracy. Ćwiczenie tworzenia wartości. Napisz osobiste oświadczenie filozoficzne składające się z trzech akapitów, które opisuje, jak chcesz żyć, pracować i nawiązywać relacje z innymi, nie odwołując się do tego, czego inni od ciebie oczekują. To staje się twoją osobistą konstytucją, twoim systemem odpornościowym przeciwko zewnętrznej manipulacji. Gdy działasz w oparciu o świadomie stworzone własne wartości, opinie twojego narcystycznego szefa stają się nieistotne. Nie dlatego, że agresywnie je ignorujesz, ale dlatego, że dosłownie nie mają one władzy nad twoim wewnętrznym systemem oceny. Stworzenie własnego systemu wartości to potężne narzędzie, ale skąd wiesz, czy naprawdę zintegrowałeś te mechanizmy obronne w swoim codziennym życiu? Nietzsche opracował ostateczny test na to. Zanim zakończę, pozwól, że przedstawię Ci ostateczny test, który Nietzsche stworzył, aby sprawdzić, czy rzeczywiście zintegrowałeś te mechanizmy obronne. Teraz nadchodzi moment prawdy. Nietzsche stworzył test tak potężny, że natychmiast ujawniłby, czy naprawdę zintegrowałeś te mechanizmy obronne, czy wciąż jesteś podatny na ataki. Test wiecznego powrotu jest prosty, ale niszczycielsko skuteczny. Gdybyś miał powtarzać dokładnie tę samą interakcję ze swoim narcystycznym szefem w nieskończoność, tę samą manipulację, tę samą krytykę, to samo toksyczne zachowanie, czy mógłbyś powiedzieć tak temu doświadczeniu?
Jeśli odpowiedź brzmi nie, nadal pozwalasz tej osobie sprawować kontrolę nad twoim samopoczuciem. Jeśli odpowiedź brzmi tak, nie dlatego, że lubisz być wykorzystywanym, ale dlatego, że jesteś całkowicie pewny swojej zdolności do zachowania integralności i rozwoju bez względu na zewnętrzne okoliczności. Wtedy osiągnąłeś prawdziwą psychiczną odporność. Te siedem mechanizmów to nie tylko strategie radzenia sobie z trudnymi szefami, to narzędzia do zbudowania wewnętrznej twierdzy tak mocnej, że żadna forma zewnętrznej manipulacji nie jest w stanie jej przełamać. Wola władzy uczy cię działać z własnego centrum. Moralność Pana uwalnia cię od zewnętrznych systemów wartości, amor fati przekształca wszelkie przeciwności w paliwo do wzrostu. Nadczłowiek czyni cię odpornym na potrzebę aprobaty, perspektywizm chroni przed manipulacją narracyjną. Samodoskonalenie zamienia każdy atak w trening, a tworzenie wartości czyni cię całkowicie niezależnym od zewnętrznego potwierdzenia. Nietzsche nie rozwinął tych idei jako abstrakcyjną filozofię. Wykuł je w ogniu własnych zmagań z toksycznymi osobowościami i opresyjnymi systemami, a teraz są twoje, abyś mógł ich użyć na nowoczesnym polu bitwy miejsca pracy. W ciągu tych dwudziestu minut przeszedłeś od bycia kimś podatnym na narcystyczną manipulację do stania się filozofem własnej egzystencji. Każda obrona, której się właśnie nauczyłeś, to nie tylko wiedza, to pancerz psychologiczny wykuty przez jednego z najgłębszych myślicieli w historii. Jeśli dotarłeś aż tutaj, nie jesteś już tą samą osobą, która rozpoczęła to wideo. Zasubskrybuj, aby kontynuować tę osobistą rewolucję filozoficzną, bo mam więcej narzędzi pancerza psychologicznego, którego żaden manipulator nie może przebić. A w komentarzach nie tylko powiedz mi, którą obronę wdrożysz jako pierwszą, podziel się swoim najgorszym doświadczeniem z narcystycznym szefem, używając tylko jednego słowa. Zobaczmy, jak naprawdę uniwersalny jest ten problem. I oto ostateczny paradoks, o którym Nietzsche nigdy wprost nie wspomniał. Kiedy rozwijasz prawdziwą odporność psychologiczną, nie tylko chronisz swój dobrostan psychiczny, stajesz się takim liderem, za którym inni chcą podążać, bo wyczuwają, że nie mogą cię zmanipulować. Prawdziwa moc nie krzyczy, po prostu jest, a ta transformacja zaczyna się już jutro, w poniedziałek, w twoim biurze.